Jeśli podczas korzystania z WhatsAppa nie możesz wykonywać połączeń ani nagrywać dźwięku i pojawia się komunikat, że nie masz uprawnień, musisz przejść do ustawień swojego iPhone'a, to ta ikona z kołem zębatym. Następnie przewiń w dół do prywatność i bezpieczeństwo, to ta opcja tutaj. Nie martw się, jeśli ekran jest po angielsku, wszystko można łatwo śledzić. Dotknij prywatność i bezpieczeństwo. A potem przewiń w dół do sekcji mikrofon. Jeśli wygląda to w ten sposób, że nie możesz nic zmienić, musisz wykonać kilka dodatkowych kroków. Wróć dwa razy do tyłu. Następnie przejdź do czas przed ekranem, czyli tej opcji tutaj. I przewiń w dół do treści i ograniczeń prywatności. Dotknij ją. A następnie przewiń w dół do mikrofon. I wybierz pierwszą opcję zezwól na zmiany. Gdy to zrobisz, wróć z powrotem do głównego ekranu ustawień. Przewiń w dół, wybierz prywatność i bezpieczeństwo. A następnie ponownie mikrofon. Teraz, jak widzisz, opcje są już aktywne. Znajdź WhatsApp i jeśli przełącznik jest szary, wystarczy go włączyć, aby był zielony. Po wykonaniu tego kroku możesz wrócić do WhatsAppa. I zobaczysz, że możesz teraz wykonywać połączenia i nagrywać dźwięk bez problemu. Jeśli mimo to problem nadal występuje, zalecam ponowne uruchomienie telefonu. Ale po tych krokach powinno już działać poprawnie. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w kolejnym.